What will we do with the drunken whaler? What will we do with the drunken whaler? What will we do with the drunken
Woe to us all! Look at what he's done!
in the
Witam, witam was, kochani, bardzo serdecznie, z tej strony Guliasz i gramy sobie w Dishonored. Mam nadzieję, że dzisiaj nie będzie tyle porażek co ostatnio, a żeby było śmieszniej, to się okazało, że po zabraniu dziennika muszę iść zupełnie gdzie indziej. Nie tam, gdzie myślałem, że idę.
She's my sister. She's not a witch. I know her. Out of the way. You expect preferential treatment just because you are her brother?
Nie będziemy czekać, aż się sytuacja rozwinie.
She will burn.
Tylko się ich pozbędziemy od razu.
All witches must burn. You appeared as if from nowhere.
Dawaj granaty.
We would both be dead if not for you.
We are forever in your debt. I cannot thank you enough.
I must get my sister to safety, but first I may know of a way to thank you. There's a safe in the bunkhouse.
Jak chcesz mi podziękować?
The combination is 203. Take what you want, and good luck.
203. Pamiętajcie. Mam coś do pisania? Nie mam. Kurde. Nie wiem, czy zapamiętam. 203, 203, 203, 203. 203, 203, 203, 203, 203.
What's going on?
Gdzie lejesz? 203, 203, 203, 203, 203, 203, 203. Co my tu mamy? Szczurki! 203, 203, 203, ale nie wiem, gdzie jest ten safe. <laughs> Dobra, nieważne. Kiedyś znajdę. 203, 203, 203, 203. 203, 203, 203. 203. Uuu, w pobliżu. 18 metrów są. Sobie weźmiemy tę runę. Co tu jest? Człowiecze. Raczej nie chcę z tym walczyć. Zobaczą mnie? Jak teraz wyjdę, to na pewno nie zobaczę. Jakby mógł ich zdjąć dwóch naraz? Chyba że... Dobra. Rekwizyt. Co my tu mamy?
Poddusimy cię. Powinieneś być teraz cicho. Sobie zbierać spływę. Mogę tu zejść nie robiąc hałasu? Słyszę runę. Ona tak charakterystycznie skwierczy. Przesunę się trochę. Tuż pode mną! Tylko czy... Jak rozwalę szyję, pewnie zaalarmuję kogoś. A, dobra to. A jednak nie. Oj. Bierzemy i spadamy. Tada! No nie wierzę. W końcu coś mi się udało. <laughs> Czy jest tu jeszcze coś ciekawego? No, ten amulet. Jeden i drugi. A, dobra. Sprawdzimy sobie, jak wygląda sytuacja tutaj. Tam do gościa się patrzy. Tylko on? Tylko on. Hop. Hop. Tam jest jeszcze jeden. Mam jeszcze pociski? Mam. To go uśpimy. He! Nie to. Dobra. Skradamy się, skradamy, skradamy. Mogę to rzucić i żeby wybuchło. Kusi strasznie. No ale w końcu chcemy to przejść, tak? Po cichutku. Kurde, zobacz mnie. Jeśli będzie się wracał. Ale tutaj gdzieś w pobliżu jest. Coś mi tak pisało. Nie to. Że niby to. A, to sobie wezmę. Co my tu mamy? Jak to nie mogę? A teraz? No. Proszę mi tu nie sugerować. O! Oż ty. Cholerny świat. Aż! Jeszcze pies. Co to jest? O nie, już się wszyscy zlatują. Spadamy stąd. Nie! Chodu, chodu, chodu.
Nie! Miałeś się złapać! Kurwo! Powiedziałem korwo! Czemu tutaj?
Please, she's my sister. She's not a witch. I know her. Out of the way.
Dobra, ja to ciachnę.
You expect preferential treatment just because you are her brother?
Nie będę was męczył drugi raz.
She...
Okej, wracamy. Mam nadzieję, że tym razem skok stulecie mi się uda.
Is that you?
Tak, cicho! To ja. Uff. Idę, idę.
Hey, Corvo.
Już myślałem, że tu nie dojdę.
It's Samuel. I'm here.
Ej, daj szluga.
From the way I hear it, Campbell lived a pretty posh life. Maybe it's not my place to say, but men of the faith shouldn't live like barons. Are you ready to go?
No jaha, mam już dość tego miejsca.
Okay, let's go.
No na co czekamy? O Jezu, <laughs> nawet nie chcę na to patrzeć. Zabiłem 18 i zabiłem 0 cywili, 2 alarmy, znaleźli 5 ciał. Niski chaos, kto by się spodziewał? Continue. O! Ale światło.
Admiral Havelock and Lord Pendleton are in the courtyard. I expect they'll want to congratulate you.
Nie wątpię, że będą chcieli mi pogratulować. Hej. Kto tam strzela?
He's alive. Thank you, Corvo, thank you.
On żyje. Dziękuję ci.
My uncle's a good man, and one day he'll prove it. Here.
Mam nadzieję.
I know you did this for the right reasons, but I want you to take this as a reward. It's an old heirloom one of my aunts gave me.
Oczywiście przerobimy to na kasę, bo czemu nie?
They're all corrupt. If this is going to work, we have to take down the Lord Regent and all of his key allies. You know that.
Yes. Hopefully
No cześć.
You did it! Somehow you took down the High Overseer Campbell against the odds. I knew you were our man, Corvo. With Campbell gone, we've hurt the Lord Regent immeasurably. And with Martin back, we'll have the finest strategist alive.
The Lord Regent must be shitting himself in Dunwall Tower.
<laughs>
Yes, and Campbell's journal, let's not forget. Our hope is that in these encoded pages, the location and condition of Emily Kaldwin can be discovered. Our entire movement will mean nothing if we can't place the rightful heir on the throne.
Tak, tak.
We must act fast. No doubt the Lord Regent is holding Emily somewhere, waiting to reveal her, to step out as the hero and further cement his regency.
If he doesn't bring the young lady forth soon, there will be infighting among the nobles as to who should succeed the Empress.
Yes, time is against us. But now you should take a well-earned rest, Corvo. We will decipher the contents of the High Overseer's journal and share them with you later.
Dobra, idziemy spać. Ulepszenie dokupimy za chwilę. O, ale stary była noc. Coś mi się tu zmienia? Chyba nie. Dobrze. Dun, dun, dun. No matko. Chyba pobiegnę. Albo co my tu mamy? Nic. Podglądałem przez dziurkę od klucza. Ty, jakiś kluczyk. Ale nie, nie będę taki.
You're lucky I keep you on.
Lucky. This place would fall apart in 10 minutes without me.
Is that so?
In any case, you can't dismiss me. I went through the books this morning and found 5 mistakes you've made.
Przeszkadzam?
Very well.
It is every citizen's duty to report treasonous speech and action.
You're lucky I found them before the Admiral did.
The state depends on you.
Cześć. Nie patrz się. Trochę prywatności, tak? Jak mi poszło? A, coś słabo. Korwo nie umi.
It was a milkmaid who started it. She took ill one morning after her chores, but the milk had already been delivered.
Gdzie ja zaszedłem?
That was all it took for her to wall the place off.
Puśćcie mnie.
Plague spreads fast.
Dobra. Z kim ja... Tu jesteś, dobra. Ale zanim z tą pogadam, zobaczmy, jakie mamy ulepszenia.
I know the Golden Cat, not as a patron, mind you. I designed some specialized devices for them.
Dziękuję, dziękuję.
I kept blueprints if anyone is curious.
Masz tu jeszcze coś, co można ukraść? Chyba nie. Co tu?
Don't. I brought you tea as a courtesy to a colleague. I won't make that mistake in the future.
I'm sorry, I only thought... Never mind. Corvo, my friend, do you need ammunition or weaponry? Would you like me to craft something for you?
Mojacha. Let's have a look. Hehehe. Najpierw to. Mam 676.
Co my tu mamy? Bardziej efektywny miecz. Zasięg Spring Razora. Optyka. Więcej naboi, więcej pocisków, więcej granatów. Więcej amuletów. Crossbow reload się przyda. Auto reload. Tak jest. Co prawda nie kupię sobie amunicji. A nie, może kupię. Mam 3. A to 8. 2. 2 mogę sobie kupić. Okej. Dziękuję. I teraz mogę z wami pogadać. Cześć.
Hello, Corvo. I expect Martin will be joining us shortly. I hate to start your day with such a strange matter, but the servants heard something last night, moving through the storm drains beneath the building. Most likely a weeper, the poor bastard. There's no hope for them once the plague gets that far along. Nothing more than a shuffling corpse full of sickness and insects, if you ask me. I'd appreciate you investigating, just to be sure it's not a nosy guardsman that's getting too close. Here's a key to the hatch.
Był jakiś hałas w kanałach i mam to sprawdzić.
I'd send a servant down there, but they'd die of fear on the spot, I'm afraid. Maybe Piero can concoct some sort of sleep poison for your crossbow if you want to go that route.
Okej. <laughs> Zapiszę sobie. Okej. Co my tu mamy? Jakby mnie coś tu miało zaskoczyć. Jaki mrok. Coś tu jest? Czy nie ma? Co to jest? Hehehe. Trochę kasy zawsze się przyda. Może kto tak kaszle strasznie. Przecież to jest ten bar. Ja miałem tutaj przejść? Ej, już wróciłem. Panowie, tam nic nie ma. Chyba nie to miałem znaleźć. O Boże. No dobrze.
Ech. God damn it. No dobrze, sprawdźmy to. Tutaj miałem iść? Chyba też nie. Dobra, idziemy dalej. Mhm. Och. Spadł do wody. Weeper. Utopił się. Nie wierzę. Ty, tu jest... Engine Note. Nie będę tu na następne spotkanie. Ho. Sprawdźmy sobie jeszcze tu. Coś tu jest? Nie. Nie ma? Nie ma. Trudno. Ale mam chyba już 3 amulety. 2. Czy jeszcze jeden muszę znaleźć? Żeby sobie wchodzić we szczura. Dobrze. Cyk, cyk. Wracamy. Cześć.
You went down there in the sewers? I thought I heard a weeper in there earlier.
Och, przestań.
You're probably the bravest man I've ever met.
Za bardzo mnie słodzisz.
Overseer Martin has arrived. He's with Admiral Havelock now. They want to talk to you.
Wiem, że chcą ze mną gadać. Gdyby się spodziewał. Hej!
Corvo, I trust you remember Martin, an overseer before and perhaps again someday soon.
I owe you thanks for my rescue.
Nie ma za co.
You've given us a glimmer of hope, Corvo, because we've gotten what we've wanted from Campbell's journal. You've done it. We know where Emily Kaldwin is being held.
The Golden Cat, of all places.
Wiemy, gdzie ją trzymają.
A bathhouse for aristocrats. Little better than a cursed brothel.
But there's an unfortunate twist. It appears the Pendletons' own kinsmen stand in our way.
Trzymają ją w burdelu.
The twins, Morgan and Custis. Not only are they controlling Emily, but they have the controlling parliamentary votes we so desperately need.
Yes, the Pendletons have to die. But most importantly, Emily must be brought here safely so we can protect her until the Lord Regent and his entourage have been dealt with.
Pendleton's waiting for you on the dock. He's asked to brief you personally.
Corvo, a moment if I may.
Hi. Jezu, no dobra.
Corvo, I've asked to speak to you myself. You see, I'm sending you to kill my older brothers, Morgan and Custis. They're horrible men. It's true, as you may have heard, cruel beyond words.
<laughs>
Further, my brothers are close allies to the Lord Regent, and as long as they are in Parliament, we cannot gather the votes we'll need to stop the Lord Regent from further consolidating his power.
Faktycznie okrutne.
These days, they're best known for exploiting their favor with him to cheat others out of their wealth. Let's just say that not every family evicted and quarantined for having the plague. A challenge, even for someone like you.
Znudziłeś mnie, chłopie.
I'll take you to the Golden Cat when you're ready. I've taken Lord Pendleton enough times, believe me.
Jestem gotowy. Dawaj. Idziemy uratować Emily. W końcu.
I'll get you as close as I can to the Golden Cat, Corvo. You'll have to go the rest of the way on your own. The entrance is near Holder Square. The main thing is to make sure that little girl, Emily, gets back all safe and sure.
Holder Square.
Them two Pendletons are there, so I'm guessing there'll be a lot of guards. Slackjaw might have some ideas on helping you get inside the cat, if he don't kill you. This here's his territory. He and his Bottle Street gang hole up at the old Dunwall Whiskey Factory. They sell the elixir that folks use to fight off the plague. I'll lay low, but keep an eye out for you and the little lady you bring back. Good luck to you. I know Emily must mean a lot to you. Be careful going up the street, Corvo.
Up.
A riverhand I know pulled up alongside me last night and said there's one of those watchtowers on Clavering now. Guess you're getting rid of Campbell.
House. Moje akcje wpływają na miasto. W skali śmierci tu więcej szczurów i weeperów. Spoko. E! Co tam się stało? Aha. Wstawili wieżyczki od ostatniego razu. Także będę musiał uważać. Ale będę musiał uważać już w następnym odcinku. Na dzisiaj wystarczy. Ja wam w międzyczasie dziękuję za uwagę. Coś mi bije? Nie. Dziękuję wam za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli wam się podobało, zostawcie lajka i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, na razie. Hej!